Dzień dobry kochani, witamy Was bardzo serdecznie. Jak możecie <laughs> zauważyć, nie jestem dzisiaj sama. Jestem razem z moją asystentką Oliwką. No i możecie zobaczyć również, jak wygląda stół, bo tutaj było wszystko ładnie przyszykowane. No ale musiałam na chwilkę odejść, zrobić obiad. No i wygląda <laughs> tak, jak wygląda, więc nie przesadziłam jeszcze ani pół kwiatuszka, a już muszę sprzątać. Więc nie wiem, jak ten film będzie wyglądał, no ale mam nadzieję, że coś uda.
Kamienie!
Kamienie, tak. Oliwia tutaj sortowała seramis i keramzyt, ponieważ ja korzystam z starego seramisu. Miałam go wymieszanego z keramzytem, więc no tutaj pomoc okazała się... <clears throat>
Wskazana.
Tak, tutaj pomoc była bardzo duża. Zostało to wszystko rozdzielone. No a teraz muszę to troszeczkę tutaj posprzątać. I zaraz zapraszam Was do przesadzania Philodendrona Pink Princess i Aglaonemy. A co nam się jeszcze uda, to zobaczymy. Także sprzątamy. Dobrze, kochani.
Mama ma to, ja to. Nie no bo to bo ja jestem mała.
Tak, mama ma to, ty to. Zaczniemy może od Aglaonemy. Ja ją tutaj troszeczkę podlałam. Troszeczkę. Zapomniałam wylać wody. Podlałam, ponieważ miała tak sucho, bałam się, że będzie mi ciężko oczyścić ją z ziemi.
Jaki kamień był.
Wezmę sobie, Oliwka, tackę, żebyśmy się jeszcze tą ziemią tu nie ubabrały, bo to już po prostu będzie hit sezonu. O, jaki ma duże już ładne korzenie. To jest aglaonema, którą kupiłam niedawno w Obi. Będę ją właśnie...
Taka kuleczka magiczna.
Taką kuleczkę, tak. Magiczna. <laughs> Tutaj już, o, te najmniejsze listki niestety są żółte, więc od razu się ich pozbędę. Ja będę wykorzystywała...
Magiczna coś.
Okej, ktoś do nas napisał. Ja będę wykorzystywała seramis już z odzysku tak zwany, więc nie musicie za każdym razem wymieniać seramisu na nowy. Możecie go, jeżeli jest taka konieczność, wyparzyć.
Jeżeli ja.
Olunia, ale nie rób już, już nie rozsypuj, bo zobacz po prostu, tutaj to by nie wiem co musiało być, żeby był porządek.
No i o czym ja mówiłam? Aha, no w każdym bądź razie możecie wykorzystywać już seramis, którego używaliście. Można go oczywiście ewentualnie sparzyć, żeby zabić ewentualnie, tak, <laughs> żeby pozbyć się jakichś niepotrzebnych, szkodliwych, nie wiem, czy grzybów.
Żeby doniczka była sobą. <laughs>
Zależy, co tam z poprzednią roślinką się złego działo, czy tam jakieś nie gniło coś w tym seramisie, także tak samo jak w
Tylko tata buziaka. Seramis musi być.
przypadku keramzytu.
Daj mi, daj mi, tu.
Dobra, Lunia, teraz to wypukamy. Nie, teraz poczekaj, zabierzemy to.
To wszystko wysypam, żeby nie było tak dużo, żeby kwiatek był.
I teraz oczyścimy sobie korzenie delikatnie w wodzie.
Tak, żeby
Aglaonema jest bardzo łatwa, jeżeli chodzi o przenoszenie do seramisu, ponieważ
te czarne weszło.
żeby to czarne wyszło, tak? Ponieważ fajnie się czyści te korzenie, one są dosyć takie
Ładne.
ładne, dokładnie. One są takie ładne, więc tutaj nie trzeba się zbytnio namęczyć. Natomiast usuwamy tyle, ile się da. No nie muszą być jakieś super ekstra białe idealnie. Najważniejsze, żeby nie było jakichś takich większych kawałków ziemi, kory.
Tutaj wsadź.
To za chwilkę, ale chyba musimy wziąć większą Oliwia doniczkę, bo widzę, że ta będzie za mała.
To może być o taka.
Przesuń sobie tutaj, bo zachlapiemy.
Może być taka.
Może być, taka właśnie będzie idealna, ok.
To jest troszeczkę miejsca, czyli wezmę to.
Dobrze. Dobra, Aglaonema oczyszczona.
Ła.
Myślę, że już tutaj wystarczy tego. O mamo, już tam. <laughs> Widzę, że przygotowujesz, tak? Mhm. Ale no dobra, niech będzie. Okej, ale to już wystarczy za dużo.
Wystarczy, bo nie widziałam, że jedna łyżka wystarczy.
<laughs> Dobra, poczekaj, zaraz tam włożymy tą aglaonemę i będziesz dalej zasypywać. Tak, Oliwia już tutaj <laughs> przygotowała seramis, wsypała go do doniczki, ponieważ ta doniczka ma malutkie dziurki w miarę.
<laughs> I żeby ma takie dużki.
No widzisz, mogłyśmy tutaj w sumie wsypać troszeczkę keramzytu po to, żeby nam ten seramis się tutaj nie przysypywał, ale nie, to się daje na spód.
No troszeczkę jednego.
Ale wiesz co, zobaczymy, jak jest w tej. Czy ja tutaj dawałam? Nie, nie dawałam. Dobra. Czyli w sumie takie otworki, to tutaj nam się zbyt dużo szkody nie stanie, prawda?
A żeby, a takie duże to się...
Potrzymaj tutaj roślinkę delikatnie.
Okej.
Tylko, no delikatnie, tak? Poczekaj, zabiorę tą wodę.
Trzeba drugim liściem, no bo ręka mi spachnie.
Dobra. Dobra. Tak. Seramis mamy troszeczkę namoczony. Pamiętajcie, żeby nowy seramis, ale nie stukaj, bo to wszystko przeszkadza tutaj bardzo, wiesz? Nowy seramis, który dopiero co kupiliście, jest jeszcze nieużywany. Bardzo ważne jest, aby go moczyć przez 24 godziny co najmniej i bardzo dobrze wypłukać z tego pyłu, który tutaj się w nim znajduje.
Żeby te dziurki. I żeby kulki były sobą.
<laughs> Żeby kulki były sobą. Dawaj ten seramis, bo my tu nic nie zrobimy.
Tu.
Chodź, dobra, to już zostaw te kulki. Kulki ładnie przesortowałaś.
Wezmę tą dużą magiczną.
Słuchajcie, tutaj bym musiała mieć... Nie, dobrze, ale Oliwia, sypiemy, ok?
Tu, cała.
Dajesz tutaj radę? No to daj. Ja tutaj ładnie ułożę kwiatuszka, a ty wsypuj. Wsypujesz, czy ja mam wsypywać?
Ja.
No to wsypuj.
Ja jeszcze tutaj nasypam steramisu.
Z seramisu, tak.
<laughs>
Okej. <laughs> Nie wiem, czy muszę coś mówić w ogóle tutaj dzisiaj. <laughs> Aglaonema. Nie, nie nagram tego filmu. Ja nie potrafię się przy niej skupić. Ale okej, no nie muszę za dużo mówić. Udało nam się. Tu nam się leje. Pierwsza roślinka przesadzona. Mam nadzieję, jak widzicie, tak, mam nadzieję, że da sobie radę po tym naszym przesadzaniu, tak?
Jak widzicie.
Okej, no to co, odkładamy tą roślinkę i zaraz zabieramy się.
Jeszcze mam jedną doniczkę i drugą doniczkę.
Okej, to sobie tu postawimy.
I jeszcze twoją doniczkę.
Aha, słuchajcie, jeżeli ktoś z Was byłby zainteresowany takimi oto matami, którą tutaj widzicie, ona jest wodoodporna, więc zresztą będziemy mieli okazję się przekonać.
Żeby były łapki w górkę.
<laughs> Żeby były łapki w górę.
<laughs>
A jeżeli chcielibyście nabyć taką matę, to podam Wam tutaj maila, pod którego możecie pisać. Dobra, a my bierzemy się za następną, za robotę się bierzemy.
Za robotę.
Kochani, kolejną roślinką, którą będziemy teraz przesadzać, jest mój...
Semaryska.
Do seramisu będziemy go przesadzać. <laughs> Jest mój filodendron Pink Princess.
No dobrze, kochani, musiałam sobie to opłukać pod bieżącą wodą i próbuję teraz rozdzielić te dwie sadzonki, żeby jak najmniej tu uszkodzić te korzenie.
Poducha być tutaj tak się odetnął.
Oliwia, zaraz się wywrócisz. <laughs> No dobrze, udało mi się rozdzielić, chociaż nie było łatwo, bo te korzenie były mocno splątane. Nie obyło się bez małych szkód. Tutaj będzie listek, który no on już był taki troszeczkę podżółknięty.
I zrobię.
Olunia, mama cię zaraz naprawdę wyprosi, nie będziesz ze mną tutaj nagrywała, jak będziesz przeszkadzać.
Ja się chowam.
Szykuj, to nie chowaj się, tylko szykuj już doniczkę. Dobra? Szykuj doniczkę.
Nie przyszykowałam.
Ale za dużo nasypałaś tamtego seramisu, wiesz? Za dużo. Tutaj słuchajcie,
O tyle?
wychodzą jakieś młode sadzoneczka, ale...
To takie. A jak widzicie, to tutaj taka ziemia.
No tutaj koleżanka Wam wszystko opowie. Dobrze, opłukam sobie to jeszcze pod bieżącą wodą i zaraz wracam.
Żebyś...
Kochani, tak wygląda oczyszczony filodendron. Korzenie nie są aż tak bardzo białe jak w przypadku aglaonemy. Tam to... <laughs> No ale mogą być, jak widać. W przypadku aglaonemy było to zdecydowanie bardziej łatwiejsze, natomiast tutaj nie ma sensu już tego bardziej robić, żeby nie uszkodzić tych korzeni.
Ciapka.
Tyle wystarczy. Ja tak samo robiłam z alokazjami, nie obczyszczałam ich tak nie wiadomo jak dokładnie, one były takie lekko przybrudzone ziemią.
To łyżka.
Najważniejsze, żeby nie było jakichś większych kawałków kory, torfu. <laughs> Muszę kończyć szybko ten film. A dobra, przesadzamy, przesadzamy.
No dobrze, oliwka chwilowo wyszła, <laughs> więc mogę cokolwiek powiedzieć, przynajmniej spróbować. Słuchajcie, zabrakło mi seramisu, musiałam sobie jeszcze troszeczkę tutaj przepłukać. Tak jak mówiłam, jest to seramis już używany, więc ja go tylko przepłukałam. Natomiast pamiętajcie, bo to jest bardzo ważne, zanim przesadzicie roślinkę do nowego seramisu, musicie go moczyć przez co najmniej 24 godziny i dobrze, naprawdę dobrze wypłukać. Została mi jeszcze ta mniejsza sadzonka z tym pięknym różowym listkiem. Właśnie tutaj jakąś chyba mniejszą doniczkę muszę sobie zaraz przygotować do przesadzenia. Troszeczkę ogarnęłam tutaj ten Meksyk, który stworzyła Oliwka. <laughs> Tak u mnie właśnie wygląda wszystko, kiedy robię z Oliwką. Po prostu jest jeden wielki Meksyk. Słuchajcie, mata jest mokra, ale tak jak możecie zobaczyć, patrzcie, fajnie to wszystko można zetrzeć. I zaraz sprawdzę od spodu. Nic nie przemokło, więc jest ok. A teraz tak, to jest ta aglaonema, którą pierwszą przesadziłam. To jest moja aglaonema przesadzona już latem. O, muszę tutaj dosypać, słuchajcie, cały czas mi tu wyłazi po prostu z tego seramisu. A ona czuje się bardzo dobrze przez całe lato. Przez całe lato. Przez jesień, zimę ładnie sobie rosła, wypuściła nowe listki. Także myślę, że w tym seramisie jest jej dobrze. Dlatego też ta również trafiła do seramisu i myślę, że będzie sobie równie dobrze radziła. Tutaj już widzę, że zaczyna wychodzić chyba nowy listek. To jest ta kupiona w Obi Aglaonema Zircon. Także aglaonemy teraz idą sobie tutaj. Tutaj jest Pink Princess. Pierwsza, widzę, że tutaj jeszcze pojawia się. O, teraz nie wiem, czy będzie to jakoś tak widać. O, tutaj Leje mi się tutaj jeszcze woda. Oj, a tutaj jakaś mała sadzoneczka jeszcze się pokazała. Mam nadzieję, że nic się tutaj z nią nie stanie. Wychodzi nowy liść i też mam <laughs> nadzieję, że to przesadzenie mu nie zaszkodzi. No zobaczymy. Będę Was na bieżąco informować, jak sobie radzi ten Pink Princess, czy ta Pink Princess w tym seramisie. Na razie ona sobie trafi do witrynki. Natomiast tam nie ma jakichś szczególnie, nie wiem, fantastycznych warunków. Po prostu witrynka jest zamknięta i tam no, na pewno jest ta wilgotność powietrza większa. Ale w sumie mogłaby stać też tutaj na parapecie ta roślinka, ale dobra, będzie w witrynce. Dobra, no i został mi jeszcze ten filodendron malutki. O, tam słychać jakieś rozmowy. <laughs> Zaraz oliwka wpadnie i będzie tyle. Dobra, biorę doniczkę. Tak się zastanawiam, czy do takiej malutkiej. Myślę, że chyba do tej malutkiej tutaj ją przesadzę. Słuchajcie, seramis, roślinki, które przesadzacie do seramisu, zaczynacie nawozić po 2 tygodniach od przesadzenia. Także 2 tygodnie one sobie tutaj będą stały w tym seramisie podlewane, jeżeli będzie taka konieczność, samą wodą. Natomiast Niuńka już nie, już mama sama robi, wiesz?
Malutko.
No nie ma lód.
Chociaż daj mi pomarańczkę konserwową.
Pomarańczkę konserwową? A co to jest za pomarańczka konserwowa? Już ostatnio były truskaweczki z majonezikiem. Niunia, już nic nie wyciąga. Ja zaraz... <laughs> Nie, to się nie da. Dobra. To ja może szybciutko to zrobię.
To!
Co to jest? Aha! No, <laughs> dobra. Ja ci dam normalną pomarańczkę, dobra?
O, nie!
Nie, taką chcesz? Okej.
To.
Ale już nie śpiewamy, cicho.
Znów ja tutaj przesłam sekretem moim.
No to już się ładnie pożegnaj, bo ja zaraz kończę nagrywanie, więc pożegnaj się ładnie z wszystkimi. Pozdrów wszystkich, tak? I podziękuj za czekoladkę, którą dostałaś od pani Oli. Tak? Pamiętasz? No właśnie, miałaś to zrobić już dawno, ale mama późno nagrywała filmy, więc dziękujemy właśnie. To jest keramzyt, kochana. To się nazywa keramzyt. A to pomarańczowe, pamiętasz, jak się nazywa?
Seramis.
Seramis, no brawo, no super. Brawo, brawo, dobra, no powiem Ci,
Kamienia, tata.
że to przesadzanie z Tobą... <laughs>
Nie za dobrze wygląda.
Dokładnie, no nie za dobrze wygląda, ale mam nadzieję, że przynajmniej ktoś się trochę, no <laughs> teraz to byś wysypała wszystko, że ktoś się chociaż pouśmiechał razem z nami, oglądając te nasze poczynania.
Ło.
Słuchajcie, taki film poważny, <laughs> na którym postaram się zebrać wszystkie,
Jako oliwka.
to już bez oliwki, tylko z seramisem w roli głównej, to tutaj już postaram się
Żeby ej, no ze mną.
nakręcić właśnie, no pewnie będzie, ale cichutko.
Ze mną chciała jeszcze coś. Będę chciała coś mama kupić z ananasem.
Dobrze, ale cichutko to ananasie.
<laughs>
Nagram po prostu już, jak Oliwka pójdzie spać, tak będzie bezpieczniej. Wtedy będę mogła się skupić, bo tak to po prostu nie ma szans. No choćbym chciała...
A no to wstanę i pomyślę i może do ciebie przyjdę.
No. <laughs> Dobrze, słuchajcie kochani, ja już będę jednak dzisiaj kończyć. Tak wygląda kolejny filodendron
Jutro będę pójdę, jak będzie coś, to przyjdę.
Dobra, ale już cichutko. Dobrze, przyjdziesz, ale teraz już w sekrecie, już się żegnamy.
Krzakuleta.
Chodź, zrób ładnie papa.
Pa, pa.
Papa, tak, dziękujemy Wam bardzo za uwagę, <laughs> przepraszamy za zamieszanie. Życzymy wszystkiego dobrego i do następnego, tak?
Tak, i dziękujemy za czekoladkę.
I dziękujemy za czekoladkę, pa, pa!
Ła!
<laughs>